Siemano! Witam w pierwszym odcinku z drafta z niespodziewanym gościem. Przywitaj się!
Cześć.
Także będziemy dzisiaj grali draft. Bartek będzie mówił numerki, ja będę wybierał ten numerek, co on powie. Także jedziemy. Dobra, tu dalej, dalej.
No dobra, to teraz.
Chcesz tak.
No to teraz formację wybieram.
Ale nie, teraz wybór poziomu trudności.
No to niech będzie trójka.
Trójka? Nowicjusz.
No to dobra. I teraz formacja już?
Tak, formację.
No to niech będzie czwórka.
3, 4, 1, 2.
No dobra, spoko. Teraz kapitan?
Tak.
Kogo tam mam?
A! Lacazette, Higuaina, Rodrigueza, Kompanego i Silvę.
No to może czwórka.
Kompany.
No to teraz.
Prawy napad.
No to teraz dawaj dalej. No to jedynka.
Griezmann w tym. Jak to się nazywa?
Informie.
No, w informie. Także teraz lewy napastnik.
No to niech będzie piąteczka.
Osvaldo.
Kto?
Osvaldo.
Dobra, to teraz może czwórka.
Götze.
Dobra, no to teraz dwójeczka.
Turan.
To może jedynka.
Tolisso.
To teraz jeszcze raz jedynka.
Masz Millera w fancie.
Jedynka.
Kurde, Verratti. Miałeś na piątce Millera w fancie.
No to teraz trójka.
Trójka Ferri.
No to trójka. Jeszcze raz.
Kościelny. Miałeś legendę, człowieku!
Legenda, serio?
Tak.
Na była?
Na jedynce.
O.
Bartek.
No to teraz czwórka.
Czwórka Pepe.
To teraz dwójka.
Dwójka Danilo.
To piątka.
Teraz bramkarze. Peter Cech, record breaker! Yeah! No, what the fuck? Peter Cech, record breaker!
Kogo?
What the hell?
Co?
Peter Cech, record breaker!
Czech?
Tak.
Trafiłem go?
Tak.
O kurde.
<laughs> Już go wstawiam na bramkę. 12 do...
No to
Ja! Dobra, dawaj następnego.
teraz jedynka.
Alba.
A ten, jaką teraz ławkę rezerwową wybierasz?
No, ławkę.
No to teraz dwójka.
Willems.
I teraz może czwórka.
Czwórka. Muller.
I to teraz piątka.
Piątkę to jest Inform Huta Chinos czy coś tam.
No to teraz jeszcze raz.
Ronaldo! What the
Kogo trafiłem?
Ronaldo Toty!
O kurde.
Dawaj, dobra, wybieraj, proszę, żebyś wybrał Ronaldo.
Ale jest Ronaldo, to ty?
Tak.
Ja myślałem, że go już trafiłem.
Nie.
No to może piątka.
Właśnie go trafiłeś! <laughs> Ja!
<laughs>
Ja!
No to dawaj dalej.
Ja!
Ilu jeszcze zawodników zostało?
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No to teraz dawaj jeszcze raz piątka.
Jakaś karta taka najsłabsza Marues.
No to zaczekaj, kogo teraz by wybrać? No to może dwójka.
Golans.
To teraz jedynka.
Jedynka Carvalho.
To teraz jeszcze raz dwójka.
Didavi.
To teraz piątka.
Agra.
To teraz jedynka.
Perez. Dobra, to widzimy się, jak już poukładam ten skład, także widzimy się po cięciu. Dobra, widzimy się, jak już poukładałem ten drafcik, także jedziemy teraz z meczykiem. Tak. Jeszcze mi wybierz tego trenera.
No to czwórka.
Czwórka?
Czwórka.
Czwórka, okej, alergii jakiś. Dobra, także jedziemy pierwszy mecz. Podsumowanie draftu Czech, Ronaldo i Muller. Ocena składu 149.
O kurde, to nieźle.
Dobra, dajemy meczyk.
Najlepszy ten Ronaldo z Czechem.
No. Przecież nic on ten Czech nie wpuści.
Ten, a kto był jeszcze do wybrania w kapitana?
Nikt, tam były słabe karty.
To tylko... A kogo ja trafiłem w kapitana?
Co?
Kogo ja trafiłem w kapitana?
Nie wiem, nie pamiętam.
Ja też nie pamiętam. Chyba Verrattiego? A nie, jakiegoś Candrevę?
Czekaj.
Nie, nie Candrevę, nie pamiętam.
Teraz muszę sobie wyłączyć to.
Strzelić.
Jedziemy. Czemu ja bramkarzem?
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze.
Mati, trzymam za ciebie kciuki.
Uff.
Dziś zagrają w ustawieniu 3-5-2, a więc z dwoma napastnikami odpowiedzialnymi za wykańczanie akcji.
Jak się utnie filmik, to sorry, ale pewnie tak nie będzie.
Przenieśli grę z własnego pola karnego.
Ale zarąbał.
Kto?
Piłka wychodzi na aut.
A nie, jeszcze nawet nie strzeliłem.
Mogą stąd stworzyć zagrożenie.
Do tego podam.
Griezmann. Götze.
Szukam Ronaldo, żeby z nim strzelić tak z połowy boiska. Podajmy mu.
<laughs> Zobaczymy.
Jordi Alba.
Kurde.
Za chwilę wznowią z autu blisko pola karnego. No i Cristiano Ronaldo. Ma do kogo podać.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Tutaj kiwki, kiwki, pliwki, pliwki, śliwki, pliwki. BUM! Head! Nie, nie ma, kurde.
Piłka niemal musnęła poprzeczkę.
Usnęła poprzeczkę piłka. Kurde. Dwie tocy dzisiaj. Znaczy jeden ten.
Out.
Rekord breaker.
Za chwilę rozpoczną
Jest
I jedna tota.
kontrę. No od razu wrzut z autu i piłka na boisko.
jeszcze rekord breaker tego.
Vardiego.
Vardiego. I Buffona, nie?
Nie, Buffona chyba nie.
Może być groźnie.
Buffona jest.
O Jezu, ale zaryło ziemię.
Dośrodkowanie do pierwszego Ronaldo.
Buffona jest, Vardiego i Petra Czecha. I tak to nikogo już nie.
Ależ akcja.